Cześć. Jak ci minął dzień? Cokolwiek się dziś wydarzyło, pomyśl sobie, że nadszedł czas odpoczynku. Dzień dobiega końca. Niczym już nie musisz się zajmować. Jeśli jeszcze nie leżysz w łóżku, to dobry moment, aby się położyć i pozwolić ciału odpocząć. Zanim zaczniemy naszą relaksację, spróbujemy zostawić za sobą wszystkie wydarzenia z dzisiejszego dnia. Wyobraź sobie, że stoisz na peronie, czekając na pociąg. W ręce trzymasz walizkę. Jest ona bardzo ciężka, ponieważ w środku znajdują się wszystkie emocje, wyzwania i trudy, z jakimi się dziś mierzyłeś. Gdy podjeżdża pociąg, postanawiasz, że walizkę zostawisz na peronie. Jej zawartość nie jest ci teraz potrzebna. Nic, co jest w środku, nie przyda ci się w podróży. Do pociągu wchodzisz lekki i swobodny. Twoje ręce nie muszą już nosić ciężkiego bagażu. Siadasz przy oknie i po chwili pociąg rusza. Przez uchyloną szybę wpada chłodne powietrze. Czujesz je na ustach, policzkach, na czole i na szyi. Weź teraz głęboki wdech. Zatrzymaj na chwilę powietrze w płucach, a następnie powoli wypuść. Jeszcze raz. Głęboki wdech. Przytrzymaj i wypuść. I ostatni głęboki wdech. Przytrzymaj i wypuść.
Co robią teraz twoje ramiona? Czy są swobodnie opuszczone? Wyobraź sobie, że ktoś położył na nich miękki, ciężki koc. Poddaj się temu ciężarowi. Pozwól, by ramiona swobodnie opadły. Poczuj ciepło, jakie daje ci koc i delikatną miękkość na skórze. Jak się mają twoje stopy? Poruszaj delikatnie palcami u stóp, aby dobrze je poczuć. A teraz ściśnij palce, chwilę przytrzymaj i puść. Zrób to jeszcze 2 razy. Czy czujesz, że stopy są zrelaksowane? Jeśli nie, to nic. Niczego nie musisz zmieniać ani wymuszać. Które miejsce w ciele odczuwasz jako najcieplejsze? Daj sobie czas, aby je znaleźć. A teraz spróbuj pooddychać chwilę do tego miejsca. Podczas wdechu wyobraź sobie, że właśnie tam płynie powietrze. Ogrzewa się, a następnie ciepłe opuszcza twoje ciało wraz z wydechem. Wykonaj 5 takich oddechów do najcieplejszego miejsca w twoim ciele.
Pociąg jedzie teraz na tyle szybko, że krajobraz za oknem zaczyna ci się zlewać w całość. Pora zamknąć oczy. Niech odpoczną po całym dniu aktywności. Możesz zacząć nimi mrugać, aż poczujesz, że powieki robią się ciężkie i same opadają. Przypomnij sobie teraz miejsce w ciele, które odczuwałeś jako najcieplejsze. Jaki kolor ma to ciepło? Czerwony? Żółty? Pomarańczowy? Gdy już nadasz ciepłu określony kolor, wyobraź sobie, że rozlewa się ono po całym ciele. Czujesz przyjemne ciepło w stopach, kostkach, łydkach, kolanach, udach i pośladkach. Cała dolna część ciała jest już zabarwiona ciepłym kolorem. Ciepło przesuwa się cały czas ku górze, docierając do brzucha, pleców i klatki piersiowej. Granice między poszczególnymi częściami ciała zaczynają się zacierać. Ciepły kolor swobodnie przepływa w górę, w dół i na boki, zostawiając wszędzie przyjemne rozluźnienie.
Na końcu swojej podróży ciepło dociera do rąk, dłoni i głowy. Czujesz ciepło na wargach, dziąsłach, żuchwie, powiekach, brwiach i na czole. Jesteś teraz strumieniem ciepła. W każdym zakamarku twojego ciała odczuwasz spokój. Za oknami pociągu nic już nie widać. Zapadł wieczór. Światła w pociągu też przygaszono, by podróżni mogli odpocząć. Koła pociągu miarowo uderzają o szyny, tworząc jednostajny dźwięk. Twoje ciało delikatnie kołysze się na boki. Powoli zapadasz się w miękki, welurowy fotel.